Siemano widzowie, z tej strony Maciek, nagrywamy już chyba, no w sensie nagrywamy szóstą część, jak robię ten magazyn, yy, więc na razie będę kopać, no i tak dalej, bo tu muszę jeszcze skończyć, nie skończone, dokończyć. To całe muszę wykopać, żeby było równiutko z tymi deskami. Au. Upadłem, dobra, nieważne. No i dalej lecimy. Zostawcie lajka, subskrypcję i dzwoneczek. A ja przechodzę do filmu. No i jakiś komentarz nie zapomnijcie napisać. Tu nie ma. Więc pamiętajcie widzowie, a ja teraz muszę cały czas to kopać. Jeszcze nie wiem, noktowizję sobie wypiłem, to ile jeszcze? Jeszcze jedną minutę będzie noktowizja trwała. Więc zaraz polecę zaraz sobie pochodnie. No, więc widzowie, lecimy z tym koksem. Cyk, cyk, tu. Tu nie ma. W sensie tu są deski. Nie ma już. Dobra, zabudowuję i teraz lecę tako. To na pewno nie ma. Na pewno nie ma. Bo ja widzowie muszę mieć pewność. Cyk. Tu jestem już przekopany. Nie jeszcze. Tu już nie będzie. Nie, jest jeszcze. Ile tego? Co? O, już. No nie, noktowizja mi się skończyła, widzowie. Lecę po pochodnie szybko. <coughs> Dzień. Widzowie, ja myślałem, że jest już noc. Także dobra, widzowie. Lecimy, ja idę po pochodnie i będziemy dalej. Widzimy się za chwilę, jak wezmę już te pochodnie. Także widzowie, my już jesteśmy.
W sensie ja jestem, nie wy. No i ja lecę dalej tam kopać. Nie tu, tylko tu. Normalnie jak windą. Dobra, to było tu? Tak, to było. Nie mam już niestety tej. Nie mam już yy, noktowizji. Tu leci dalej. Ej, no tu już koniec. Aha. Dobra, więc lecę dalej. O, dokopałem się idealnie. Bez noktowizji też się jakoś da pracować. Muszę teraz to wykopać na jeden. Czy ja tu cały czas do góry podchodzę? Szkielety tu gdzieś łażą? Czy co? Jeju, widzowie, ja tu multimum pochodni stawiam. Okej. Okay. No nie! Co ja zrobiłem? Wkopałem się na dół. To nie powinno tak wyglądać. O, teraz git. No. Dobra. Widzimy się, widzowie, jak ja to przekopię. Także widzowie, ja już się przekopałem. Tutaj dookoła jestem przekopany, więc muszę jeszcze to wykopać. I bardziej do dołu. No, na razie o tyle. Cyk. Znowu te dźwięki. Jak jestem blisko, to zawsze są te dźwięki. Okej, cyk, cyk i cyk. Więc ja tu, widzowie, wykopię, wiem, że już jest noc, także ja już idę. Patrz, za daleko. Nie. Iść, iść, co? Jeszcze nocy nie ma? Aha. Myślałem, że jest noc. Chyba że się robi już noc. Także jest przekopane, ja jeszcze będę musiał te kartofle wykopać.
Zamknąć klatę. Dobra, jestem tu. O, wiedziałem, że już noc jest. Także widzowie, wstałem i lecę tutaj kopać dalej. Widzimy się, widzowie, jak wykopię oto całe i to całe wykopię, wtedy się zobaczymy. No widzowie, ja już jestem. Tutaj wykopałem kolejną część. Tą część wykopię w następnym odcinku, bo zaraz skończę, bo mi się nie opłaca już tam dalej robić, bo mi się po prostu nie chce. Wychodzę tu. Pewnie spytacie się, widzowie, czemu to się zmieniło na lód. Ponieważ ja mam buty, na k- w których mam takie coś, przez co mogę chodzić po wodzie, bo zmienia się woda na lód. Po prostu takie coś. Tu są różne potrzebne rzeczy. Więc ja idę odnieść te rzeczy, no i idę. Ja widzowie zawsze się boję, że tu creeper jest. To nie. To zawsze creeper chodzi. Creepery chyba się nazywa. Hmm. Dobra. Tu też całe zapełnione. Jeszcze dzisiaj narzekałem, że mam, że mam za mało cobblestone'a. Tymczasem dzisiaj prawie dwie skrzynki zapchane. Oj nie, elytra. Ojeju, ja już miejsca nie mam w tych skrzyniach. Wszędzie mam tego cobblestone'a. I te żelazo. Ja żelazo nie potrzebuję, no. Nie łopatę. Ojeju. Mi coś tu się zmienia, nie wiem co. Jeszcze to nie mam łopaty. Ostatni stak cobblestone'a mi został, a do tej skrzynki nie wrzucę, chyba że do shulkera. Węgiel też. Także widzowie, ja na dziś będę kończyć. W następnym, w siódmym odcinku obiecam, że skończę cały magazyn. Także pa!